All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum 8,40 na CSGO Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z 5 kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CSGO Skinsie. Na sam start przypomnę Wam, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie 2,10 oraz 10% bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przejdziemy sobie do kolejnej skrzyneczki. Kolejną skrzyneczką będzie Temple Relic Case. No i zobaczymy sobie, co tam z niej będzie nam leciało. Mam nadzieję, że będzie leciało lepiej niż z Ruineda, ale tak będzie. No zobaczymy, jak będzie naprawdę. Także lecimy sobie 41 zł, 0 do 1 na sam początek nam się trafia. Drugie otwarcie i mamy 0 do 2, także mi się to nie podoba. Cyk. Czy coś dalej nam się tutaj urodzi? No nie no, wygląda to co najmniej średnio. A proszę, jednak jest proficik. Także no fajnie, fajnie, 1 do 2 jednak. Toy Soldery. Czy coś tutaj nam... A nie, nawet nie doleciało do nich, kurde. No średnio, nie podoba mi się to na razie. 1 do 3. Oko Ateny. Czy to będzie kolejne? No nie, 1 do 4, także musimy czekać sobie na kolejne fajne dropy. No nie wiem, coś dzisiaj jest nie tak. 1 do 5. Nadal bez profitu. Zobaczmy sobie 1 do 6, czy Tropical Breeze uratuje? 1 do 6. No to kurde, coś te skrzyneczki Tour de Ancient, powiem wam, że średniawe, średniawe. Ten event z tymi Polakami, co był ostatnio, 2 do 6, tam gdzie była skrzynka Małysza, Kubicy i Pudzianowskiego, to był naprawdę taki fajny mini evencik, ale no te skrzyneczki, powiem wam, że jestem troszkę nimi zawiedziony. Dobra, lecimy sobie 2 do 7, czyżby teraz 3 do 7?
No niestety nie, jednak 2 do 8, także lecimy sobie dalej. No i zaraz pójdziemy sobie na Case Battle'a. Oko Ateny po raz kolejny. I zobaczmy sobie 45 zł tylko, kurde no. 3 do 9 chyba jest, jak się nie pomyliłem. AWP Mortis, Tilted, Digielek, no i nie mamy profitu, także chyba 3 do 10, jak się nie pogubiłem w liczeniu. Także robimy sobie jedną bitewkę z tą skrzyneczką Temple Relic Case 1200 zł. No to zrobimy sobie 10 tych skrzyneczek. Na 4 graczy oczywiście standardowo. No i zobaczmy sobie, czy chociaż uda nam się wygrać bitewkę. Raz, dwa i lecimy sobie 3. I zobaczmy, proszę, co to jest w ogóle najdroższe? Karambicik Lore, ok. O, i dropimy go sobie w pierwszym otwarciu już, także bardzo fajnie. No i teraz by się przydało robić fajną przewagę nad resztą i już będzie naprawdę dobrze. Jakby jeszcze drugi poleciał, to byłbym spokojniejszy. Proszę bardzo, widzowie. Byłbym spokojnie. Dobra, nie mam pytań, nie mam pytań, co tu się dzieje. 3 karambity lore, a to nawet nie jest połowa. Jakby jeszcze czwarty poleciał, albo ktoś teraz jakby dropnął, no to by było niesamowite. No na pewno wygramy sobie tą bitwę, to już jest pewniaczek. No jeszcze 3 skiny bym musiał sobie Bodroso dropnąć, zostają 3 skrzynki, także no GG, niestety <laughs> się nie udało botom dzisiaj ze mną wygrać. Kurde, to jest ile? No nie, no 40 tysięcy nie będzie, chyba że ktoś jeszcze coś dropnie. Raczej... Co to jest za skaucik? I jeszcze karambit! Ale co to jest za skaucik? 54 tysiące. Czekajcie, gdzie jest ten skaucik? Da się tu jakoś cenowo od najdroższych. On za 2000 był. Ej, ja sobie go muszę sprawdzić. Sia Calico. Kurde. No powiem wam, że jestem w szoku, co to za skaucik. Dobra, ja sobie go sprawdzę. A w tym momencie dziękuję wam bardzo serdecznie wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, że wpłacając macie szansę zgarnąć sobie jakiegoś skinka. No powiem wam, że przez 2 miesiące nikt nie zgarnął skina. To jest aż niemożliwe, ale no tak się niestety stało. Także dzięki jeszcze raz za oglądanie, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.